Serdecznie zapraszamy w tą niedzielę, dwunastego sierpnia, na pierwszy polsko-czeski jarmark rybny. Rozpoczęcie o godzinie trzynastej, miejsce Park Miejski w Czechowicach-Dziedzicach. W programie występ Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Czechowic-Dziedzic, występ Teatru Muzycznego Movimento, zespół country z Czech, zespół szantowy E K T Gdynia, finaliści programu Must Be The Music Tomek Madzia i Biały, a na zakończenie zagra zespół do tańca Nega. W programie wiele innych atrakcji, konkurs łowienia rybek dla dzieci, pokaz przyrządzania potraw rybnych w wykonaniu znanego kucharza Remigiusza Rączki, a także konkurs kulinarny dla restauracji Wielkie Gotowanie. W konkursie wezmą udział restauracja Polskie Jadło z Czechowic-Dziedzic, Dwór Świętoszówka z gminy Jasienica, restauracja Tysia z Wilamowic i z Jaworza restauracja Karczma pod Błatnią. Wszyscy, którzy zdecydują się odwiedzić jarmark rybny, będą mieli możliwość skosztowania pysznych potraw rybnych i nie tylko, przyrządzonych przez wcześniej wymienione restauracje, a także zapoznać się z ofertą gospodarstw rybackich z terenu gmin powiatu bielskiego, Jasienica, Jaworze, Wilamowice, Bestwina i Czechowice-Dziedzice, a także z Czech. Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu państwa, ze środków Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Serdecznie zapraszam. dwunastego sierpień, ta niedziela, godzina trzynasta, Park Miejski w Czechowicach-Dziedzicach, pierwszy polsko-czeski jarmark rybny.